Cześć, z tej strony Wanyama, to jest mój pseudonim artystyczny i zapraszam Was na Słownik Zwierzoluba. Prowadzę media społecznościowe o tematyce edukacyjnej. Jest to tematyka edukacji społeczno-przyrodniczej, do których śledzenia Was zapraszam. Dzisiaj będzie nieco luźniejszy odcinek, a jeśli chcecie obejrzeć coś poważniejszego, zapraszam do odcinka, który został dodany wczoraj. I tam rozmawiamy na temat zwierząt oraz filmików, które ludzie nagrywają w social mediach, które są szkodliwe, na których zwierzęta się stresują, odczuwają dyskomfort, a my traktujemy to jako śmieszne filmiki, co jest absurdem i wyjaśniam to w poprzednim filmie. Też przepraszałam Was za to, że moje produkcje nie powstają tak często, ale pod naciskiem obowiązków et cetera, a niestety to jest moja działalność charytatywna i dodatkowa, niestety nie jestem w stanie aż tyle tych filmików kręcić. Natomiast jeśli chcecie sobie nadrobić, to serdecznie polecam poprzedni odcinek ze słownika Zwierzoluba albo na przykład serię podcastową, która jest naprawdę fajna dla tych, którzy chcą zdobyć trochę wiedzy okołozwierzęcej, ale y, takiej nieoczywistej. Na przykład przeprowadzałam wywiad y, z moją znajomą, która y, jest specjalistką y, do spraw marketingu. Przeprowadzałam wywiad również z y, członkami stowarzyszenia, którzy biorą udział w interwencjach, tak, tych bardzo brutalnych interwencjach. I również przeprowadzałam wywiad z pedagogiem, który wypowiadał się w temacie zwierząt. A jak to wszystko się łączy z edukacją społeczną przyrodniczą, no to już zostawiam Wam do nadrobienia i zachęcam do obejrzenia i nadrobienia materiału. A teraz, nie przedłużając, do słownika Zwierzoluba. Cwajnos. Cwajnos to z gwary warszawskiej buldog. Otóż jego nazwa pochodziła właśnie od tego, że miał taki charakterystyczny nos podzielony na dwie części, aczkolwiek nie jestem polonistą ani nie jestem językoznawcą, więc e, jeśli mam jakieś złe informacje, to też zachęcam do zostawienia komentarza, na przykład w gwarze e, wolontariuszy albo ludzi, którzy są e, związani e, ze schroniskiem lub opiekują się zwierzętami. I takim słowem jest wet.
Wet to inaczej weterynarz. Każdy zna ten skrót, ale zdecydowałam się zamieścić je w słowniku zwierzoluba. Teraz trochę e, smutny skrót, bo e, jest on używany wtedy, kiedy nasz, nasze ulubione zwierzę bądź nasz podopieczny odchodzi z tego świata. I jest to T M, czyli tęczowy most. Udać się za tęczowy most to znaczy właśnie stracić życie. Ale żeby nie było tak smutno, to na koniec przygotowałam słowo, które mnie osobiście <laughs> bardzo rozśmiesza. I w zasadzie dowiedziałam się o tym słowie niedawno. Otóż w gwarze, nazwijmy to <laughs> podwarszawskiej, kundel, kundelek jest nazywany gudłajem, czyli gudłaj jako kundelek, pies, który nie jest rasowy. To ponoć ma wydźwięk bardzo pejoratywny i negatywny, natomiast mi gudłaj <laughs> bardzo przypadł do gustu i chcę to słowo odczynić, żeby, <laughs> żeby już nie było takie negatywne. Ten zlepek liter mnie bardzo bawi. Ten odcinek był nieco krótszy. Ten odcinek był nieco krótszy właśnie przez to, że <laughs> goni mnie czas, ale mam nadzieję, że taki krótki filmik też Wam przypadnie do gustu. No i zapraszam, jeśli macie ochotę na więcej, zapraszam do nadrobienia moich filmów. Staram się układać je w playlisty, żebyście mieli wszystko uporządkowane. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. A teraz <laughs> mały bonus skręcenia, ponieważ nagrywałam to bez scenariusza, była to mała improwizacja, <laughs> więc możecie zobaczyć kulisy nagrywania tego odcinka. Ktoś szczekał na dworzu, <laughs> więc przerwałam nagrywanie, bo nie wiem, czy będzie mnie słychać. Ostatnio kładli mi kostkę na osiedlu, więc <laughs> problem był ten sam, <laughs> ale inny. Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale. Wczoraj na kanale, bo wczoraj na kanale odcinek o...